Cześć, z tej strony Paweł z kanału Flytruck. Dzisiaj jedziemy do Zabrza. <laughs> Właściwie już jesteśmy w Zabrzu, bo byłem u rodziców. Na ulicę trzeciego Maja. Postaram się nagrać kolejną część z serii o trasach G K W, Górnośląskich Kolei Wąskotorowych. Zobaczymy, jak daleko dzisiaj uda mi się zajść. Trochę czasu mam, ale no jest prawie trzydzieści cztery stopnie. Także grzeje porządnie. Znalazłem dzisiaj chwilę czasu, bo kurczę, ostatnio z czasem u mnie jest tragicznie. No ale stwierdziłem, kupę czasu nie nagrywałem. Chwila się znalazła, no to, to trzeba coś wam pokazać. Także zapraszam na mój, na mój kolejny film. No, tak przy okazji chciałem wam pokazać, jak czasami wygląda szukanie e, pozostałości po wąskotorówce. Gdzieś tędy, tu w tym obrębie, przebiegała wąskotorówka. I teraz pytanie za sto punktów, gdzie? To może być ciężkie do zlokalizowania. Zaraz przejdę, może jakąś polanę znajdę, odpalę drona, zobaczę, może z góry coś będzie widać, bo ani po mapach geo, ani po yy, tutaj po chodzeniu no nic nie znalazłem. Znalazłem tylko ślady normalnotorowej kolejki, znaczy ślady nasypy, tylko że nijak nie pasują do, yy, do planów z mapy geo, do tego, gdzie powinna lecieć wąskotorówka, bardziej gdzie powinna lecieć normalna torówka. Ja pierdzielę, ale chabie. Dobra, nic, odezwę się, jak coś znajdę.
No to tak, więc poddaję się. Nie znalazłem dosłownie nic, żadnego śladu po tej linii. Szczerze mówiąc, nawet w tym momencie nie jestem w stanie stwierdzić, jak ona przebiegała, bo wszystko jest pozarastane, no, nawet, nawet wydeptanej ścieżki tam nie ma. Jestem w stanie się domyślić, jak ona mogła biegnąć. Podejrzewam, że tak jak zobaczycie na filmiku, e, takim nasypem wzdłuż, e, wzdłuż działek, tylko dalej zastanawia mnie jedno i nie daje mi to spokoju, w jaki sposób e, przejeżdżała przez, e, czy wspinała się na ten nasyp. Bo pasowałoby, że jechała wzdłuż torów e, linii normalnotorowej, po czym wjeżdżała na nasyp. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jechała teraz wzdłuż tej drogi, którą ja teraz jadę. To jest ulica, a nawet nie pamiętam ulicy, no wrzucę wam tutaj u góry. No, sprawdziłem sobie. To jest droga Królowej Luizy. No i jechała tutaj wzdłuż po prawej stronie, teraz mojej prawej stronie. I przejeżdżała, prze, przejazd kolejowy musiał być na, na ulicy Piotra Skargi. No i, i gdzieś tam dalej, gdzieś tam dalej się przebija. No, poprzeglądałem teraz trochę Google Maps i stwierdziłem, jadę na ulicę Lompy i zobaczę, czy tam coś znajdę. Bo gdzieś w tamtych okolicach kończyła się, kończyła się ta część linii wąskotorowej, dobiegała do kopalni. Powiem szczerze, nie, pamię- nie jestem w stanie teraz zapamiętać nazwy. A więc tak, trochę polatałem, zgrzałem się i stwierdzam, że no niestety, ale tutaj już na tym ostatnim odcinku, który podbiega pod Rudę Śląską, no nie ma już kompletnie nic, kompletnie żadnych pozostałości po, yy, po wąskotorówce.
Sprawdziłem cały szlak, który wydaje mi się, którym wydaje mi się, że biegła wąskotorówka. Nie znalazłem ani jednej części, w sensie ani toru, ani żadnej śruby, ani podkładu, nic, kompletnie nic, nawet słupków kilometrowych nie było. E, ostatnie rzeczy na tej linii e, oddzielającej się od, od Sośnicy, tutaj właśnie aż pod Rudę Śląską, e, znalazłem w, e, no, w pobliżu ulicy trzeciego Maja w Zabrzu. No i, i tyle. No to będzie zakończenie tej, tej serii Górnośląskich Kolei Wąskotorowych. Tak mi się wydaje, może jeszcze coś tam znajdę, może coś tam dogram. Ale oficjalnie no to jest to zakończenie tej serii. Co będzie dalej? Zobaczymy, czas pokaże. Ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo za obejrzenie wszystkich moich filmików, a przede wszystkim tego ostatniego z tej serii. Jeżeli dotarliście do tego momentu, bardzo proszę, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, subskry- nie subskrybujecie mojego kanału, zasubskrybujcie, będzie mi bardzo przyjemnie. I tak, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, właściwie wszystkich filmików, które obejrzeliście ode mnie, bardzo dziękuję. Cóż mam powiedzieć. Dzięki i do następnego. Ciao!